Dzień dobry, dobry wieczór.
Dobry wieczór, Zosia.
I Bartek.
Wiecie, że na świecie żyje ponad 7 miliardów ludzi? I wiesz, Zosia, co oni mają wszyscy ze sobą wspólnego?
Mają nogi, mają głowy, mają przyjaciół, mają rodziny, ale skąd się to...
Jak mają szczęście, tak.
<laughs> Jak mają szczęście, ale skąd się to wszystko wzięło?
Wszyscy uprawiają seks. Wszyscy bez wyjątku. Robili to wasi rodzice.
Ale nie wyobrażajcie sobie tego.
Nie.
Nie.
Chcemy dojść do tego, dlaczego ludzie boją się rozmawiać o seksie. Dlaczego nie rozmawiają o seksie publicznie?
I teraz komentarze.
W związku chyba o tym rozmawiacie, czy nie?
No właśnie nie. I właśnie dlatego my o tym rozmawiamy. Bo ludzie w związkach często o seksie nie rozmawiają, a potem się dziwią, że nie są spełnione ich oczekiwania, że szukają gdzie indziej, bo jak nie zjesz dobrze w domu, no to potem jesz na mieście i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Dlaczego mówi się zawsze to robić?
Nazywajmy rzeczy po imieniu.
Albo...
Współżyć, uprawiać seks, pszyć się, kochać. To są nazwy, których możemy używać.
Tak, to jest radość.
Poza tym każdy z nas używa takich pojęć. I wasi rodzice, i wasi dziadkowie, i ciocie, i wujkowie, i wasi szefowie.
To są poważne badania, które mówią o tym, że 76% mężczyzn i 36% kobiet ogląda porno w samotności.
A w związkach jak to wygląda?
Badania mówią, że tam 46% par ogląda wspólnie. Ja mam takie teraz wrażenie, że teraz bardziej piętnuje się ludzi, którzy o tym głośno powiedzą, niż tego, że rzeczywiście w filmach jest dużo erotyki. Ale erotyki czy na gościu?
Ludzie, którzy poruszają tematy tabu.
Tak.
Jesteśmy już z góry nastawieni na hejt.
Wiecie, dlaczego ludzie potem czasami nie używają antykoncepcji, albo dlaczego młodzi ludzie nie używają antykoncepcji? Bo oni się boją iść do apteki i powiedzieć, że poproszę prezerwatywę. Byśmy nie istnieli, nie byłoby ciebie, mnie, Zosi. Czy nie, Zosia spadła z nieba, Zosia by była.
Tanie teksty na podryw w kolejnym odcinku. To znaczy tak, z jednej strony żyjemy w takiej kulturze, bo jednak Polacy nie mówią otwarcie o takich rzeczach. Zatem też nie możemy wszyscy udawać takich strasznie pruderyjnych, no bo doskonale sobie i ty, i ja, i on <laughs> wiemy, że nie jesteśmy pruderyjni.
Nie, ja nie jest. Ja seks dopiero po ślubie.
Okej, nie musimy się z tym obnażać nie wiadomo jak i nie chodzi o to, żebyście teraz chodzili kocham seks w każdym miejscu, tak? Tylko chodzi bardziej o to, żebyśmy podchodzili do tego naturalnie.
Jak ktoś rozmawia o seksie i ośmieli się poruszyć ten temat,
To całe otoczenie tu jest zbulwersowane, bo o tym się nie mówi.
jak możesz? W ogóle jak możesz o tym mówić publicznie?
Nie mów o tym.
Jak rozmawiacie o seksie, to wiedzcie, że coś się dzieje.
Ach, ach.
Po co?
Po to, żebyśmy znali właśnie swoje potrzeby, oczekiwania i nie tylko, żebyśmy je znali. I to nie ma nam gdzieś tam utkwić w tyle głowy i ewentualnie kiedyś o tym pomyślimy. Nie, nie, nie. Mamy się w tym spełniać, mamy to realizować i to właśnie z tą swoją drugą połówką.
To w związku.
Ten cały szum wokół słowa seks wynika też z tego, że często jest to sprowadzane do takiej tandety. Wszystko jest takie spłaszczane, są używane bardzo wulgarne słowa. Rosło jakoś do takiej rangi, z którą my nie chcemy, my jako ludzie nie chcemy się utożsamiać i dlatego my po prostu staramy się o tym nie mówić. Podczas gdy, gdyby spojrzeć na to trzeźwo, że przecież wszyscy to robimy i tak naprawdę sprawia nam to przyjemność i seks jest fajny, to myślę, że ludzie zupełnie, zupełnie zaczęliby zmieniać swoje spojrzenie na to.
Właśnie od samego początku było tak, że mieliśmy zamiar rozmawiać o tematach, o których się nie mówi, które są tematami tabu lub takimi, których się po prostu nie porusza. I chcemy raz na jakiś czas porozmawiać też o seksie, ale nie chcemy, żeby to było piętnowane.
Mamy problem, żeby rozmawiać o seksie w parach i żeby mówić o tym publicznie.
Seks jest, seks istnieje, wszyscy go uprawiają. Tak, i nie piętnować Zosi i Bartka, że o tym mówią.
W następnych odcinkach więcej szczegółów.
Z rozmową o seksie jest tak jak z rozmową o kupie. Wszyscy to robią, ale nikt o tym nie chce rozmawiać.